Kapsuła Czasu Wałbrzyszan jest akcją społeczną skierowaną do mieszkańców miasta. To właśnie między innymi oni będą mieli możliwość zdecydowania o tym, co znajdzie się w kapsule czasu i zostanie zachowane dla przyszłych pokoleń.
Chcemy zachęcić mieszkańców, żeby wysyłali do nas informacje z teraźniejszości, gdzie mieszkają, zdjęcia, jak wyglądają budynki, ulice, co się zmienia w mieście. Mogą napisać parę słów o sobie, że nazywam się, nie wiem, Jan Kowalski, mieszkam na takiej i takiej dzielnicy i my to wszystko umieścimy w kapsule. Przede wszystkim będziemy chcieli to umieścić na hermetycznie spakowanych nośnikach cyfrowych, bo to oczywiście zajmie nam jak najmniej miejsca, ale też zachęcamy różne organizacje, instytucje, mogą to być, nie wiem, przedszkola, żłobki, parę słów, zdjęcie jakieś wspólne mieszkańców. No i to wszystko postaramy się zapakować do kapsuły czasu.
Kapsuła zostanie zamknięta w połowie sierpnia i trafi na obecnie remontowany plac Magistracki. Do tego czasu każdy z Wałbrzyszan może wrzucić do znajdującej się w ratuszu urny ważne dla niego informacje. W całej akcji chodzi przede wszystkim o to, żeby za 100 lat ktoś, kto odkopie kapsułę, mógł spojrzeć na Wałbrzych tak jak my teraz.
Chodzi nam o to, aby informacje, które tutaj przekazujemy, były z teraźniejszości, żeby pokazywały codzienne życie miasta, co się dzieje w sektorze gospodarczym, w turystyce, w społeczeństwie, aby to było jak najbardziej pełna informacja o tym, co się działo w Wałbrzychu w 2014 roku, w dniu, kiedy będziemy tę kapsułę niezwykle piękną zakopywać na Placu Magistrackim.
Kapsułę wykonała jedna z wałbrzyskich firm. Organizatorzy akcji zwrócili uwagę na bardzo dobrą jakość jej wykonania. Nie wiadomo jeszcze dokładnie, w którym miejscu pod Placem Magistrackim umieszczona zostanie kapsuła. Możliwe, że znajdzie się pod specjalną szybą i będzie cały czas widoczna dla mieszkańców miasta i odwiedzających.